Jesteś fanem cruiserów, boberów bądź customów, ale chcesz zerwać z klasyczną skórzaną stylówką? Mam dla Ciebie coś luźniejszego. Zestaw od marki Furygan. Także oglądajcie. Zestaw, który dla Was złożyłem od Furygana, to koszula Marlon, do tego jeansy K dwanaście, trampki Get Down oraz przewiewne rękawiczki T D R. Tak jak powiedziałem na wstępie, komplet ten idealnie pasuje do takich motocykli jak cruisery, bobery takie jak ten, customy, które sami robicie w garażu, czy po prostu nakedy. Jest to stylówka przeznaczona dla ludzi, którym po prostu znudziła już się skórzana klasyka i chcą się nieco wyróżnić i chcą się po prostu w ubraniach motocyklowych raz, że nadal czuć bezpiecznie, ale z drugiej strony nieco luźniej, przyjemniej, bo faktycznie ciuchy, o których dzisiaj będę opowiadał, są po prostu jak ubrania casualowe i jedyne, co zdradza ich motocyklizm, to po prostu to, że między innymi posiadamy tutaj po prostu ochraniacze. Poza tym niczym się nie wyróżniają i wyglądają jak codzienne, stylowe i modne w ostatnim czasie ciuchy. Zaczynamy od koszuli, czyli Furygan Marlon. Jest to koszula, która, uwaga, spełnia certyfikację podwójnego A. I kiedy porównamy tą certyfikację do klasycznych skórzanych kurtek, to jest to dokładnie ten sam poziom. Myślę, że wielu to zaskoczyło i pod względem bezpieczeństwa ta koszula właśnie jest porównywalna z tymi kurtkami. Materiały, które tutaj znajdziemy, to między innymi poliester oraz wzmocnienia z kevlaru, które znajdują się na łokciach oraz barkach. I ta informacja jest bardzo ważna, bo bardzo często koszule w pełni podszyte są kevlarem. Co za tym idzie, nie są przewiewne, bo po prostu taki jest kevlar, a te wzmocnienia właśnie mamy tylko i wyłącznie na łokciach i barkach i to bardzo dobra informacja, jeśli chodzi o nieco cieplejszą pogodę. I tutaj od razu też zaznaczę jedną bardzo ważną rzecz. Miejcie na uwadze, że w całości ta koszula jest wentylowana, ale jeśli będziemy porównywać ją do kurtek meszowych, to ten poziom wentylacji będzie tutaj nieco niższy. Za bezpieczeństwo odpowiada nie tylko certyfikacja podwójnego A, ale coś, z czego Furygan jest znany, czyli protektory D trzy O. W tym przypadku są one levelu pierwszego i znajdziemy je na łokciach oraz barkach, a na plecach standardowo jest kieszeń na ochraniacz pleców, którego w zestawie nie ma. Ostatni temat, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, o którym bym prawie zapomniał, to wyściółka w tej koszuli, czyli Furygan Skin Protect. Jest to połączenie trzech materiałów, dzięki którym ta koszula jest wzmocniona w miejscach newralgicznych. Jak to koszule mają do siebie? Podobnie jest w tym przypadku, jest ona miękka, jest ona przyjemna.
I zarówno w przypadku jazdy na motocyklu, jak i w codziennym użytkowaniu po prostu jest komfortowa. Jeśli chodzi o kolorystykę, znajdziemy trzy wersje. Kaki, tą, którą mam na sobie, czarną, tą, która wisi na wieszaku i występuje jeszcze w wersji takiej żółtej, musztardowej. Właśnie ten musztardowy kolor tutaj bardziej pasuje. Rozmiarówka od S do cztery X L i cena osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Przechodzimy do następnego elementu, czyli do jeansów Furygan K dwanaście Kevlar. I tutaj bardzo ważna informacja, ponieważ główna siedziba francuskiej marki Furygan jest w miejscowości Nîmes.
Tak, jesteśmy w siedzibie Furygana. Faktycznie fajne logo, nie zauważyłem go, jak wjeżdżaliśmy.
Zapewne na pierwszy rzut ucha Wam to nic nie mówi, ale kiedy już powiem denim, czyli materiał, z którego robi się większość spodni jeansowych, to już coś tam zaczyna świtać. I właśnie określenie denim po francusku oznacza z Nîmes, czyli z tej miejscowości, o której mówiłem wcześniej. Spodnie K dwanaście wykonane są z połączenia materiałów takich jak bawełna, poliamid, kevlar oraz elastan. Tak, te cztery materiały składają się na te spodnie i znowu bardzo ważna informacja, ponieważ w nazwie mamy kevlar. W przypadku tych spodni są one jednowarstwowe, a kevlar jest po prostu przepleciony razem z bawełną oraz z innymi materiałami. Dzięki temu po pierwsze spodnie są bardzo wytrzymałe ze względu właśnie na materiał, jakim jest kevlar. Po drugie są przewiewne, bo nie mamy tutaj wewnątrz standardowego koca kevlarowego, jakie stosowało się kiedyś w spodniach, żeby były wytrzymałe. I kończąc ten dość długi wywód o materiałach, jest bardzo ważna informacja. Te dżinsy spełniają certyfikację aż potrójnego A. I tutaj myślę, że możecie być dość mocno zaskoczeni. Zaskoczeni to dopiero będziecie na samym końcu, kiedy powiem Wam o cenie tych spodni, ale o tym zaraz. Co do certyfikacji potrójnego A, dodam, że kombinezony sportowe, jedno- czy dwuczęściowe, właśnie certyfikowane są na poziomie potrójnego A. Materiał jest bardzo przyjemny w dotyku, dżinsy są bardzo wygodne, a na wygodę tutaj jeszcze wpływają znowu, uwaga, ochraniacze D trzy O. Mamy tutaj ochraniacz kolana, ochraniacz biodra levelu pierwszego i co ważne, zostały tutaj zastosowane te miękkie i praktycznie niewidoczne i niewyczuwalne ochraniacze Ghost. Model K dwanaście występuje w dwóch kolorach. Granatowy, ten, który mam na sobie, oraz czarny, ten, który jest na wieszaku. Rozmiarówka w pasie od dwudziestu sześciu do czterdziestu i aż trzy długości nogawek, trzydzieści, trzydzieści dwa oraz trzydzieści cztery, które występują w zależności od rozmiaru spodni. I cena, bo to jest bardzo ważny element, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
za spodnie z potrójnym A, więc naprawdę cena jest tutaj dobra. Przechodzimy do rękawic i tutaj mamy model Furygan T D R. Są to rękawice wykonane z połączenia perforowanej skóry koziej. Skóra kozia jest bardzo przyjemna, jest elastyczna i dzięki niej bardzo fajnie wyczuwa się klamki i manetki. Drugi materiał, który tutaj znajdziemy, to materiał meszowy, który odpowiada przede wszystkim za to, żeby w tych rękawicach była dobra wentylacja. Ochraniacze, znajdziemy tutaj twardy ochraniacz kostek oraz miękki ochraniacz między innymi na kości grochowatej. dwudziesty pierwszy wiek, era smartfonów, więc w tych rękawiczkach nie mogło zabraknąć materiału, który współgra z ekranami dotykowymi i znajdziemy go, uwaga, na czubku palca, więc bardzo dobrze, bo dzięki temu dobrze obsługuje się ekran w naszym smartfonie. Rękawiczki występują w dwóch wersjach kolorystycznych, taki cały czarny z elementami białego oraz całe czarne i w miejscu, gdzie mamy zastosowany materiał meszowy, jest kolor czerwony. Rękawiczki występują w rozmiarze od S do trzy iks L, a ich cena to trzysta dziewiętnaście złotych. Na koniec trampki Furygan Get Down. Jeśli interesujecie się koszykówką, to myślę, że podobnie jak ja, pierwsze skojarzenie to Jordany. Dajcie znać w komentarzach, z jakim butem, z jakim modelem butów kojarzy Wam się właśnie model Get Down ze świata koszykówki. Jestem bardzo ciekawy Waszych skojarzeń. Materiały, które tutaj znajdziemy, to połączenie między innymi poliestru, bardzo wytrzymałego. Do tego mamy syntetyczną skórę P U, mamy materiał typu Airmesh oraz syntetyczną mikrofibrę. Ważna informacja, te buty posiadają również membranę, więc z jednej strony mamy tutaj przewiewny materiał typu Airmesh, a z drugiej strony mamy membranę, która chroni nas przed deszczem. Jak w przypadku większości trampek, te buty nie tylko idealnie nadają się do tego, żeby śmigać na motocyklu, ale również do tego, żeby korzystać z nich na co dzień. Po prostu są bardzo wygodne. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to znajdziemy tutaj wzmocnienie na palcach, napięcie oraz oczywiście protektory od D trzy O na kostkach. Trampki Furygan Get Down występują w rozmiarówce od trzydzieści siedem do czterdzieści siedem, więc naprawdę szeroko. Jeśli chodzi o kolorystykę, to mamy trzy modele, czyli czarny z dodatkowymi elementami takiego brązowego, żółtego, musztardowego koloru, nigdy do końca nie wiem. Całe czarne z lekkimi akcentami czerwonego oraz czarne z dodatkiem koloru białego. Cena sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Komplet od Furygana, który dzisiaj Wam pokazałem, to kolejny przykład tego, jak ubrania motocyklowe mocno się rozwijają i dążą do tego, żeby być też tymi ubraniami codziennymi. Nie tylko, żeby zabezpieczały nas na motocyklu, kiedy dojdzie do jakiegoś zdarzenia, ale również, żebyśmy dobrze w nich wyglądali i dobrze się czuli wtedy, kiedy zsiądziemy z motocykla. W komentarzach dajcie znać, z czym Wam kojarzy się ten but oraz dajcie znać, jakie jeszcze zestawy, na jaki typ motocykla chcielibyście zobaczyć na kanale LOOK Up. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i oczywiście na drodze.